Sytuacja jest następująca, że Andrzej Grębowicz, kiedy był już bardzo chory, napisał jeszcze jeden sezon Rancza, krótszy, bo dłuższego już nie mógł, a tak naprawdę napisał scenariusz filmu fabularnego i siedmiu odcinków. Pisał najpierw jednym palcem, bo tylko jednym palcem był w stanie pisać, potem dyktował, a potem, kiedy był jeszcze słabszy, mówił swojemu synowi, o czym chciałby, żeby była następna scena, i syn pisał i mu czytał, i on wprowadzał poprawki albo mówił fajne, jedziemy dalej. I ten scenariusz od tysiąc dziewięć, od dwa tysiące siedemnastego roku leży w telewizji. E, e, telewizja najpierw udawała, że chce to wyprodukować, potem pod pretekstem, że nie było pieniędzy z Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej, odłożyła sytuację. W międzyczasie zmarł Paweł Królikowski, więc już całego siedmioodcinkowego serialu nie nakręcimy. Możemy nakręcić film fabularny i trzy odcinki. Telewizja tego nie chce. Mówi, że jest za niski poziom artystyczny tego serialu, żeby odpowiadał odpowiednim, obecnym standardom w telewizji. E, Więc nawet ostatnio jak przesłaliśmy scenariusz, to nie, biuro programowe nie przesłało go do redakcji produkcji, właśnie mówiąc, że to, że to się nie nadaje. Dlaczego obecna telewizja tak uważa, dowiedzą się Państwo, mam nadzieję, na święta, ponieważ wyjdzie powieść oparta o całe siedem odcinków. Będzie się nazywała Wilkowyje, Zemsta Wiedźm. I, i, i po prostu będzie książka. A czy będzie serial i film, tego nie wiem. Z rozmaitych względów ostatnim momentem, żeby to zrobić, jest e, przyszły rok, więc jeśli nic się nie zmieni w stosunku telewizji, to jeżeli nie dowiecie się Państwo w przyszłym roku, że kręcimy, to znaczy, że ciągu dalszego już nie będzie.